3.0 D4D 166 173 km 1 KDFTV. Prado 120 najczęściej występuje z 3-litrowym turbodieslem 1 KDFTV. Jest to rzędowa czwórka z żeliwnym blokiem cylindrów, 16-zaworową głowicą cylindrów i turbiną o kontrolowanej geometrii. Późniejsze wersje tych silników otrzymały zbyt słabe tłoki. Są albo za lekkie, albo wadliwe, ale faktem jest, że silniki 1KD produkowane od sierpnia 2006 roku do czerwca 2009 roku dość często zaskakiwały pękającymi tłokami. Problem ten występuje w mniejszym stopniu w nieco wcześniejszych silnikach produkowanych od sierpnia 2004 roku. Problem pękających tłoków na pewno nie występuje w tych 3-litrowych silnikach diesla produkowanych od końca 2010 roku, spełniają one normę Euro 5 i pojawiły się w Prado kolejnej generacji. W przypadku problematycznej kategorii tych silników należy zamontować nowe tłoki o odpowiednim numerze 131 01 301 50 03. W tym przypadku turbodiesel 1KD bez problemu pokona 1 milion kilometrów. Ma w swojej konstrukcji pasek rozrządu 135 68 390 15, który należy wymieniać co 100 tysięcy kilometrów. Nie wyróżnia się niczym innym. Turbosprężarka wytrzymuje około od 300 tysięcy do 400 tysięcy kilometrów. Pompa 161 10 690 45, napędzana paskiem mocującym, wymaga takiej samej regularnej uwagi. Wtryskiwacze paliwa są w stanie przejechać 400 tysięcy kilometrów, ale nadal należy je usuwać co 200 tysięcy kilometrów w celu wymiany ognioodpornych podkładek. Nowe wtryskiwacze Denso DCR i 107 73 0, DCR i 107 78 0 kosztują około od 420 do 550 dolarów, w zależności od roku produkcji tego silnika. Prado 120 było również wyposażone w starsze 8 zaforą silniki wysokoprężne, takie jak 5L i 1KZ, które stanowiły podstawę dla 1KD, ale wszystkie takie wersje są przeznaczone dla krajów arabskich. Podstawowe silniki benzynowe Prado 120 mają pojemność skokową 2,7 litra. 2,7 MPI 152 km 3 ZF 2,7 MPI 163 km 2 TRF. Przed zmianą stylizacji był to silnik 3RZ, a po 2TR. Są to rzędowe wolnossące czwórki z napędem łańcucha rozrządu. Mają prawie identyczne bloki cylindrów z wałkami wyrównoważającymi, ale głowice cylindrów są różne, obie mają 16 zaforą głowice cylindrów, tylko w starym 3RZ reguluje się luzy termiczne poprzez dobór podkładek, podczas gdy 2TR ma do tego kompensatory hydrauliczne. Silnik 2TR ma również przesuwnik fazowy na wałku rozrządu zaworów wydechowych. Obydwa silniki są wyjątkowo niezawodne, wytrzymują ten sam milion kilometrów bez otwierania i naprawy.
To prawda, że dynamika Prado z silnikiem 2,7 litra jest słaba, około 16 sekund do 100 km na godzinę i tylko wtedy, gdy kierowca ma cierpliwość, aby na każdym biegu wciskać gaz do podłogi. 4,0 MPI V6 180 km 1 GRF. Najszybsze Prado 120 wyposażone jest w 4-litrowy wolnossący silnik V6. Jest to również silnik bardzo niezawodny, jednak może ulec uszkodzeniu w wyniku przegrzania. Chłodnicę należy utrzymywać w czystości, w przeciwnym razie głowica cylindrów ulegnie deformacji, a blok cylindrów ze stopu lekkiego nie będzie zadowolony z podwyższonej temperatury. Dodatkowo kolektor dolotowy posiada stalowy amortyzator o zmiennej geometrii, mocowany dwiema śrubami. Te śruby mogą wypaść i spowodować problemy w jednym lub dwóch cylindrach. Kolektor dolotowy można wymienić na zmodernizowany 1 710 931 015, jego zakup będzie kosztować $340. Można też rozebrać starą w taki sposób, aby odciągnąć oś z tym amortyzatorem na bok i w odpowiedni sposób skręcić śruby, a nawet wymienić je na nity. Napęd zaworów 4-litrowego silnika nie ma kompensatorów hydraulicznych, należy wyregulować luzy termiczne, wybierając popychacze. W praktyce silniki te nie wymagają takich regulacji przez bardzo długi czas. Napięcie głównego łańcucha rozrządu sprawdza się poprzez wysunięcie drążka napinacza hydraulicznego, które można zobaczyć przez właz inspekcyjny. Jeśli pręt wyjdzie 20 mm, należy wymienić łańcuch. Gdy łańcuch jest zbyt mocno naciągnięty, zapala się kontrolka check engine. Rozruch tego silnika zajmuje dużo czasu i zwykle wiąże się to z nieszczelnymi wtryskiwaczami paliwa. Ze względu na stare uszczelki pokrywy zaworów olej dostaje się również do gniazd świec zapłonowych. Z reguły zużycie oleju w 4-litrowym silniku V6 jest minimalne, chociaż krótkotrwałe przegrzanie może prowadzić do zatarcia cylindra. W arabskich wersjach Toyoty Prado 120 pojawiła się wersja z innym silnikiem V6 niezniszczalnym 3,4-litrowym silnikiem 5 VZF. Prado 120 nie ma problemów z manualną skrzynią biegów. Przejdźmy od razu do automatów, które również są bardzo niezawodne. Aisin A340F 343F 400. Automatyczna skrzynia biegów. Czterybiegowa automatyczna skrzynia biegów jest powolna, ale niezwykle trwała. Jeśli odświeżasz w nim olej Toyoty T4 co 50 tysięcy kilometrów, z łatwością wytrzyma ponad pół miliona kilometrów. Filtr oleju 3 533 060 030 tej przekładni ma stalową obudowę, elementem filtrującym jest stalowa siatka. Można go po prostu umyć i jednocześnie sprawdzić, czy nie ma śladów zużycia. Aisin A750F 5-biegowy automatyczna skrzynia biegów. 5-biegowy Aisin pojawił się w sierpniu 2004 roku, najpierw w połączeniu z silnikiem 4-litrowym, a następnie z silnikiem wysokoprężnym 1KD.
Nie daje też powodów do niepokoju ani napraw przed przebiegiem 500 tysięcy kilometrów. Do jego serwisowania stosuje się ATF typu Toyota WS, a filtr oleju 3 533 060 050 można także po prostu umyć. Przy przebiegu przekraczającym 300 tysięcy kilometrów może pojawić się luz spowodowany zużyciem poprzeczki pośredniego wału kierownicy 452 03 353 10. Oryginalny wał kosztuje około $170. Można wymienić samą poprzeczkę lub dokupić nieoryginalny wał, opcja ta nie kosztuje więcej niż $50. Przekładnia kierownicza wytrzymuje około 300 tysięcy kilometrów, a następnie zaczyna stukać. Regał można bezproblemowo naprawić w wyspecjalizowanych stacjach serwisowych. Poprzeczki wału napędowego tego SUV-a nadają się do serwisowania. Można je wytłaczać, wprowadź smar do łożysk. Tę niedrogą procedurę należy wykonywać co 10 tysięcy kilometrów. W razie potrzeby poprzeczki kardana można łatwo zdemontować. Konieczne jest również nasmarowanie wielowypustów tylnego wału napędowego, aby korozja ich nie zjadła i nie doprowadziła do luzów. Luzy na wielowypustach półosi szkodzą tylnej skrzyni biegów i na dłuższą metę można je po prostu obciąć. Napęd na wszystkie koła w większości wersji Prado 120 jest napędem stałym na wszystkie koła. Do skrzynki rozdzielczej przykręcona jest plastikowa obudowa siłownika, która zawiera centralną blokadę mechanizmu różnicowego. Jeżeli spod obudowy pojawi się wyciek oleju, to zgodnie z instrukcją należy zdjąć skrzynię rozdzielczą w celu wymiany o-ringu 903 01 560 09 siłownika. Ale specjalistom z wyspecjalizowanych służb udaje się przeprowadzić tę procedurę bez demontażu skrzynki rozdzielczej. Wersje arabskie posiadają napęd na wszystkie koła typu plug-in, to jest w niepełnym wymiarze godzin, bez centralnego mechanizmu różnicowego. Olej w skrzyni rozdzielczej i skrzyniach biegów można i należy wymieniać. Oleje spuszcza się za pomocą korków, poziom reguluje się za pomocą korków przelewowych. W całym układzie zastosowano konwencjonalną przekładnię z homologacją GL5 o lepkości 75 W90 dla skrzyni rozdzielczej i 80 W90 dla skrzyń biegów. W skrzyni rozdzielczej i przedniej skrzyni biegów mieści się około 1,4 litra oleju, a na tylnej osi 3 litry oleju. Wszystkie elementy skrzyni biegów Prado 120 wymagają uwagi ze względu na wycieki oleju przez ich uszczelki. Napędy na przednie koła są bardzo trwałe, jeśli nie eksploatuje się ich z podartymi pylnikami. Toyota Prado 120 z silnikami większymi niż 2,7 litra była opcjonalnie wyposażona w elektronicznie regulowane amortyzatory.
System ten nazywa się TEMS. Sztywność przednich amortyzatorów reguluje się za pomocą zewnętrznych siłowników 8 924 160 010, które montuje się na górze drążka amortyzatora. Z biegiem czasu plastikowe obudowy tych siłowników po prostu rozpadają się na pół, a całe elektroniczne wypełnienie ginie. Nowe siłowniki kosztują około $200. Oryginalne amortyzatory przednie do systemu TEMS 485 10 691 95 kosztują około $320 za sztukę, a kompletny analog od dostawcy przenośników 7 410 000 można znaleźć za $180. Amortyzatory tylne TEMS 485 30 694 85 mają wbudowane siłowniki, ale podłączone do nich przewody z czasem ulegają uszkodzeniu. Ponadto przewody mogą pęknąć zarówno na zewnątrz, jak i wewnątrz obudowy amortyzatora. Aby się do tego dostać, w tym przypadku rzemieślnicy zobaczyli ciało. Nowe tylne amortyzatory TEMS kosztują około $520, natomiast pełna wymiana 7 440 002 kosztuje $240 za sztukę. Jeśli system TEMS ulegnie awarii, odpowiednie amortyzatory stają się tak sztywne, jak to tylko możliwe, przez co dłuższa jazda jest po prostu nieprzyjemna. Wszystkie amortyzatory TEMS można zastąpić konwencjonalnymi amortyzatorami pasywnymi. Dolny punkt mocowania amortyzatorów tylnych znajduje się poniżej osi i jest osłonięty osłoną chroniącą przed uszkodzeniami. Jednak w tym miejscu gromadzi się wilgoć i brud, co prowadzi do korozji obudowy amortyzatora. Górny punkt mocowania amortyzatorów może również gnić, w celu naprawy podkładki będą musiały zostać przyspawane. Ponadto stalowe osłony tylnych amortyzatorów łatwo zamieniają się w pył. Miejsca te należy konserwować, czyścić i zabezpieczać przed korozją. Prado 120 ma zawieszenie pneumatyczne tylko na tylnej osi. System składa się z pary cylindrów pneumatycznych, sprężarki i dwóch czujników położenia. Nawiasem mówiąc, dzięki wiązaniu zawiasów czujników położenia nadwozia 894 07 622 i 894 08 611, ten SUV może z łatwością usiąść na jednym z kół. Te czujniki i drążki należy czyścić i smarować raz lub dwa razy w roku, np. podczas sezonowej wymiany opon. Czujniki kosztują od 50 do 200 dolarów za oryginał. Sprężyny pneumatyczne kosztują od 80 do 230 dolarów, 480 90 350 11 i 480 80 350 11 za oryginał.
Wytrzymują długo, około 200 tysięcy kilometrów. Zużywają się i pękają od dołu, gdyż ich podpory są silnie skorodowane i to właśnie tlenki wycierają gumę. Sprężarka zawieszenia pneumatycznego jest zamontowana na dole, z tyłu po lewej stronie i również staje się ofiarą korozji, często przy przebiegach przekraczających 200 tysięcy kilometrów jej obudowa dosłownie rdzewieje aż do dziur lub pęknięć. Wilgoć dostaje się do wnętrza, niszcząc twornik, wirnik silnika elektrycznego. Sprężarka kosztuje od 230 do 800 dolarów za oryginał, 489 10 621. Z przodu Prado 120 ma stałe zaciski hamulcowe z czterema tłoczkami. Często zacina się tu wewnętrzny dolny tłok, a potem wszystkie pozostałe. Jeśli uszczelki nie są już uszczelnione, a wilgoć doprowadziła do korozji tłoków, wówczas ich demontaż w celu wymiany może być bardzo trudny. W dobrym tego słowa znaczeniu co od 2 do 3 lata warto serwisować przednie zaciski, wymieniając zestaw naprawczy 044 79 680 i ewentualnie tłoczki 477 31 350 40. Hamulce tylne posiadają pływające zaciski, są jeszcze delikatniejsze i wymagają konserwacji dosłownie co roku. W przeciwnym razie klocki ulegną odkształceniu, co spowoduje nierównomierne zużycie tarcz hamulcowych, a nawet zakleszczenie zacisków. Do naprawy tylnych hamulców zazwyczaj wystarczy zamontowanie zestawu naprawczego 044 79 350 60, zawierającego sworznie i osłony. Mówiąc o zawieszeniu, nie zapomnij o zawieszeniu nadwozia, jest ono mocowane w 8 punktach. Każdy zawiera parę gumowych amortyzatorów 522 07 350 50, 522 05, 351 60, 522 03, 352 10 i 522 01, 351 00. Po przejechaniu 250 tysięcy kilometrów widać pęknięcia w tych amortyzatorach i można pomyśleć o ich wymianie. Tuleje tylnego stabilizatora uważane są za najbardziej krótkotrwałą część zawieszenia Prado 120, wytrzymują około 150 tysięcy kilometrów i kosztują $5, 488 15 190. Oryginalne łączniki tylnego stabilizatora kosztują około $60, 488 30 630, a zamienniki zaczynają się od $8. Jak można się domyślić, zawieszenie jest bardzo wytrzymałe. Koszt oryginalnych tylnych dźwigni waha się od 100 do 200 dolarów za sztukę, ale nieoryginalne są znacznie tańsze. Każde z przednich kół jest zamontowane na dwóch dźwigniach. Całe dolne ramię kosztuje $330, 480 69 610, górne około $150, 486 30 620.
Oryginalne ciche bloki dolnego wahacza można kupić osobno 486 54 630, 486 55 630 i kosztują od 30 do 40 dolarów. Produkty nieoryginalne są znacznie tańsze. Można również kupić nieoryginalne przeguby kulowe do obu ramion. Łożyska kół przednich kosztują od 35 do 120 dolarów, 435 70 610 i wytrzymują około 100 tysięcy kilometrów. Korozja to być może jedyna rzecz, która może uniemożliwić temu SUV-owi przejechanie miliona kilometrów. Samochody przeznaczone do Europy i Rosji są przynajmniej zabezpieczone przed korozją. Jeśli samochód przyjechał do nas z krajów arabskich, to bez zabezpieczenia antykorozyjnego na dole i nadkolach nie wytrzyma długo. Koniecznie zabezpiecz obszar ramy nad przednim prawym wahaczem koła przed korozją, tam znajduje się główny numer WIN. Jeśli rdzewieje nie do poznania, organy rejestracyjne spowodują pewne kłopoty, gdy zmieni się właściciel. W ramie tych samochodów znajduje się wiele dziur technologicznych, w które pakowany jest brud i wilgoć. Jednak trudno znaleźć szczerze zgniłą ramę. Nawiasem mówiąc, elementy ramy rdzewieją przede wszystkim wzdłuż spoin. W rzeczywistości nadwozie znacznie bardziej cierpi z powodu korozji. Progi łatwo zamieniają się w dziury, a panele podłogowe mogą ulec zniszczeniu. Nadkola, a raczej ich wewnętrzne błotniki rdzewieją zarówno na stykach z progami, jak i w okolicach wszystkich dziur technologicznych, mocowania amortyzatorów trzeciego rzędu siedzeń. Nawet jeśli łuki mają fabryczną powłokę przeciwżwirową, nie należy jej całkowicie ufać, pęknie i zostanie przebita przez kamienie. A potem korozja przejmie kontrolę. Przednie nadkola również aktywnie rdzewieją pod wpływem wilgoci i odczynników. Ponadto korozja może przedostać się na górę, to jest z boku komory silnika. Często jeśli właściciel decyduje się na pozbycie się korozji karoserii, to jest umyć, wypiaskować i zabezpieczyć dno, następnie do tych prac doliczone jest malowanie przednich błotników od strony maski. Dodajmy, że górna część rury od szyjki do zbiornika gazu, a nawet dwie taśmy mocujące 776 02 350 30 i 776 01 350 90 zbiornika gazu ulegają niszczącej korozji. Korozja łatwo pojawia się również na dolnych krawędziach drzwi, a nawet powoduje wybrzuszenia lakieru w otworze tylnych drzwi, w pobliżu świateł i zawiasów. Jednak najbardziej bolesnym miejscem w otworze drzwi bagażnika jest sama dolna krawędź, na którą nakładana jest uszczelka całego otworu. Często krawędzie dwóch sąsiednich paneli zaczynają już kruszyć się od rdzy. Odpryskiwana farba powoli robi się czerwona. Często wiele z tych czerwonych kropek pojawia się na panelu dachowym wzdłuż górnej krawędzi przedniej szyby. Swoją drogą śruby mocujące relingi dachowe w końcu zaczną przepuszczać wodę do kabiny, bo plastikowe tuleje otaczające ich gwinty po prostu wyschną.
Szczeliny te można uszczelnić zwykłym silikonem. Po ulewnych deszczach lub myciach warto dotknąć dywanu na podłodze, aby sprawdzić, czy nie jest mokry. Jeśli twoje Prado ma szyberdach, sprawdź jego rury spustowe. Zdarza się również, że połączenie osłony silnika z przednim słupkiem nadwozia rozchodzi się, to jest na poziomie górnych zawiasów drzwi kierowcy. Miejsce to będzie dobrze widoczne po zdjęciu przedniego błotnika od strony mokrej. Tylne drzwi opadają, zamek zaczyna trzepotać na zawiasach, potem drzwi zaczynają grzechotać, rysują farbę w otworze i trzeba je podnieść, aby je zamknąć. Proces ten przebiega w przyspieszonym tempie w Prado 120 przed zmianą stylizacji, które mają koło zapasowe wiszące na drzwiach. Całą przyczyną jest zużycie stalowych sworzni w zawiasach. Oryginalne zawiasy 688 01 650 kosztują $70 i wystarczą na 5 lat. Istnieją zamienniki, które są 3 razy tańsze. Najlepiej jednak dorobić nowe sworznie, osie i wyposażyć je w tuleje z brązu. Nawiasem mówiąc, takie zestawy naprawcze są również dostępne w sprzedaży. Bardziej rygorystyczną i mniej elegancką metodą naprawy jest zamontowanie w otworach podkładek zawiasowych w celu wypoziomowania drzwi i skompensowania zużycia osi. Nawiasem mówiąc, zawiasy drzwiowe uginają się z dokładnie tego samego powodu i są traktowane w podobny sposób. W odnowionym Prado 120 koło zapasowe wisi pod spodem, opuszcza się i podnosi za pomocą wyciągarki 519 00 602 80, którą należy dobrze nasmarować, w przeciwnym razie będzie się upierać i nie będzie możliwości opuszczenia koła zapasowego we właściwym czasie. I powiedzmy kilka słów o reflektorach, światła mijania i drogowe tych samochodów są fabrycznie kiepskie. Ponadto abażury, a nawet reflektory reflektorów z biegiem lat stają się mętne. Problem ten można rozwiązać w dowolny sposób, od renowacji reflektorów, montażu lamp LED lub soczewek LED, po wymianę reflektorów na nieoryginalne i bardziej wzrokowe. Za prawą listwą bagażnika znajduje się tylny obwód układu klimatyzacji z wydzielonym parownikiem, do którego od dołu poprowadzone są dwie aluminiowe rurki. Oczywiście z biegiem czasu rury korodują i zaczynają wyciekać freon. Łatwiej jest je zastąpić specjalnymi wężami. Rury układu klimatyzacji znajdujące się pod maską korodują znacznie rzadziej. Wnętrze Prado 120 jest całkowicie pozbawione zbędnych dodatków, ale nie wymaga się od niego niczego więcej. Co może Cię zaskoczyć w tym wnętrzu? Czasami deska rozdzielcza pęka, zwykle pojawia się w obszarze wizjera nad deską rozdzielczą. A po przejechaniu ponad 350 tysięcy kilometrów niektóre diody LED na desce rozdzielczej gaśnie. Można je zastąpić podobnymi. Podłokietnik wielu Prado 120 zaczął skrzypieć, więc rzemieślnicy nauczyli się wygłuszać jego plastikowe części i wymieniać zużyte ograniczniki 589 59 660, aby przestał stukać. Gdy przebieg przekroczy 200 tysięcy kilometrów, wentylator na grzewnicy zaczyna gwizdać. Oryginalny wentylator 871 03 350 80 kosztuje około $500, a zamienniki zaczynają się od $50.
Jednak nie zawsze spełniają one oczekiwania. Fani Prado 120 dowiedzieli się, że do 2007 roku oś wentylatora obracała się na łożyskach ślizgowych z podkładkami filcowymi nasączonymi olejem. Gdy olej wysycha, pojawia się pisk. Rzemieślnicy nauczyli się rozbierać silnik elektryczny wentylatora, aby dostać się do jego tulei i nasmarować je. A po od 10 do 12 latach eksploatacji wał wyłącznika zapłonu pęka, po czym zamek po prostu się przewija i nie klika na swoim miejscu. Do sprzedania dostępny jest wał naprawczy HR 452 806 056 0.